Hej moi drodzy, witajcie w nowym weekly vlogu. Jest sobota, jest majóweczka. W zasadzie to jeszcze nie, bo jeszcze jest kwiecień. Od poniedziałku jest maj dopiero. I dzisiaj jest tak okropna pogoda, pada cały czas od rana. Więc chyba dzisiaj dzień na chacie spędzimy. Ja sobie już posprzątałam trochę w mieszkanku. Zjedliśmy też śniadanko. Ciri już była na jakimś tam spacerku. I zero planów. Jest taka śmieszna. Ciri, leżeć. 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 Brawo! Kto to jest taki dzielny? Byłam właśnie w Rossmannie, byłam też w Lumpie, ale tam akurat nic nie kupiłam, bo totalnie nic nie było. I byłam w warzywniaku, bo jakieś tam rzeczy na obiad, bo robimy dzisiaj placki ziemniaczane. I coś mnie tak strasznie zmogło, w sensie zrobiło mi się tak słabo nagle. I wróciłam do domu, jak dał mi od razu całą szklankę wody i wypiłam, więc będę sobie teraz siedzieć i pokazywać Wam, co kupiłam, bo nie mam siły stać. Więc tak, pierwszą rzeczą, którą kupiłam, jest taka oliwka z Isany. I ja jej używam z moją siostrą do mycia gąbeczki do makijażu. Takiej o. Ja używam gąbeczki z Real Techniques. I to jest serio tak dobre, to zmywa po prostu wszystko. Jakby ta gąbeczka teraz jest brudna, a to dlatego, że się rano malowałam, a ja ją myję przed malowaniem. I ona jest taka tłusta, no bo to jest oliwka, więc naprawdę mega, mega zmywa ten brud z korektora czy tam podkładu, czego używacie, nie wiem. I polecanko gorące. Następną rzeczą jest taka maskara z Eveline. Ja ją bardzo, bardzo lubię, tylko że długi czas jej nie mogłam nigdzie znaleźć w Rossmannie, była wyprzedana, ale była na promocji, więc pewnie dlatego. Kiedyś kosztowała 15 zł, już kosztuje 23, więc no spora różnica w cenie. Ale uważam, że maskara to jest ten z kosmetyków, który nie musi być super drogi, nie musi kosztować 100 czy 150 zł, żeby naprawdę było fajne. Dalej mamy mój ulubiony dezodorant, to taka pierdoła.
Tu mamy krem Nivea do ust, bo mi się mój skończył właśnie wczoraj. I ja ogólnie mam tak, że jestem bardzo uzależniona od smarowania sobie ust, czy to pomadką, czy to właśnie kremem, bo jak byłam w podstawówce, to bardzo często oblizywałam sobie usta i miałam takie czerwone, piekące, no nic fajnego. I moim sposobem na to, żeby właśnie nie oblizywać tych ust, było smarowanie właśnie kremem Nivea. I wyobraźcie sobie, że od podstawówki to robię i nie było ani jednego dnia przerwy, żebym nie posmarowała sobie ust albo kremem, albo pomadką. Jak już o pomadkach mowa, to kupiłam sobie też Blistex. Ja mam taki Carmex żółty, moja siostra mi kupiła jakoś na Mikołajki chyba i jest bardzo fajny, tylko że był trochę droższy, więc stwierdziłam, że sobie spróbuję tego. I albo się mylę, albo nie, ale kiedyś słyszałam właśnie dobre opinie o nim i kosztował chyba z 8-9 zł teraz. Następną rzeczą jest odżywka z L'Oreala do włosów. Ja jej używam już bardzo, bardzo długo i próbowałam innych odżywek, ale no nic nie działa tak jak to. I dzisiaj była na promocji za dyszkę, ale jakiś czas temu jeszcze jak się wprowadziliśmy do tego mieszkania, czyli to będzie jakoś sierpień, wrzesień, może nawet październik, to ona kosztowała na promocji 5 zł i pamiętam, że cena wyjściowa to było <laughs> 10 zł, a teraz już jest 18. I przedostatnia rzecz to taki szampon z Altery. Ja używałam do włosów na objętość i ten też jest na objętość, tylko że mój był pomarańczowy i ja go nie mogę nigdzie dorwać od jakichś 2 miesięcy już. I z tego co kojarzę, to włosomaniaczki na swoich Instagramach właśnie bardzo polecały tamten pomarańczowy szampon, dlatego on się tak wszędzie wyprzedaje, że po prostu nigdzie nie mogę go dostać. No ale uznałam, że już coś kupić muszę, bo mi się tamten poprzedni też skończył, więc wzięłam sobie taki o, no i zobaczymy. A ostatnią rzeczą jest kolorowanka dla dorosłych. I ostatnio stwierdziłam, że muszę trochę mniej siedzieć przy laptopie i trochę mniej przy telewizorze i przy telefonie, bo jednak pracuję te 8 godzin przed kompem i naprawdę ten wzrok mi się bardzo pogorszył. I stwierdziłam, że muszę coś robić takiego manualnego bardziej, a moja siostra ma takie fajne kredki, więc pożyczę sobie od niej. I ta kolorowanka kosztowała, słuchajcie, 10 zł. Pokażę Wam też środek mniej więcej, jak wygląda. No, na niektórych jest tak bardzo dużo takich szczegółów. I tu jest gdzieś w ogóle piesek, pokażę Wam, bo Jurek już sprawdził. O! Ale dowiedziałam się też od mojej koleżanki z pracy, która koło mnie siedzi, bo okazuje się, że jest po optyce, studiowała to. I okazuje się, że ten mój wzrok się tak pogorszył przez to, że przez 8 godzin, bite 8 godzin skupiam się na czymś na monitorze, który jest bardzo blisko, więc działa jakby ta moja krótkowzroczność. I ja ogólnie nie widzę od dłuższego czasu już tak z daleka, że jest mi mega ciężko coś przeczytać. I powiedziała właśnie, że to jest przez to. I co 20 minut powinnam sobie zerkać przez okno, tam daleko, daleko, gdzie na przykład samochody jeżdżą i skupiać się na tym punkcie tak około 20 sekund. I zaczęłam tak robić w czwartek i wiecie, że rzeczywiście pomogło, było dużo, dużo lepiej. I teraz widzę, że odkąd mam wolne, w sensie od wczoraj dopiero mam wolne, ale nie siedzę właśnie tyle przed monitorami, to rzeczywiście jest duża poprawa. No więc mam nadzieję, że obejdzie się bez okularów, bo ja sobie nie wyobrażam nosić okulary.
Jest mega brzydka pogoda i jest wieczór już, ale sąsiad wymyślił sobie remont na majówkę i po prostu napierdziela nam, no. I napierdziela nam od rana. I to jest dosłownie za ścianą obok. Więc po prostu wychodzimy z chaty, bo jest masakra. Nie idzie wytrzymać. Siri, nie ma tam naszego patyka, już ktoś nam zabrał, ukradł. No chodź. Hejka, witajcie w niedzielkę. Ja tutaj mam, słuchajcie, te deski Sonko, takie lekkie. Ua, nie ogarniam takich rzeczy. Bo wczoraj strasznie mnie brzuch bolał przez cały dzień. Nie wiem, co się działo, ale po prostu była jakaś tragedia i Jurek kupił mi jakieś takie właśnie lekkie pieczywko, żebym mogła coś zjeść. Właśnie wgrywa się film na kanał i z racji, że jutro jest 1 maja, to dam sobie na rano na 10, żeby się upublicznił. Ostatnio włączamy sobie z Jurkiem weekendy rano. Znaczy włączamy, to jest mocne słowo, Jurek włącza, bo ja sobie siedzę już w salonie, Jurek wstaje i włącza mi na Aleksie playlistę włoskich piosenek. I teraz na przykład leci Sara Perché ti amo, chyba tak to się nazywa. I jeszcze jest jakaś taka piosenka, która mega mi się podoba, Mamma Maria, coś takiego. No te włoskie piosenki są tak nastrajające od razu pozytywnie na nowy dzień, że no naprawdę fajnie sobie to włączyć. To jest takim kurczakiem. Ale ty masz piękne oczko, wiesz? Dzieci kochasz bardzo. Ciebie też bardzo. Gdzie jest tata? Brawo, mysia, ale jesteś... Co to zaskoczy las? Hop, Ciri, hop.
Co za wysoko, nie? A jesteś pięknym bażantem, jaka ty skoczna jesteś. Byliśmy sobie z Jurkiem po kawkę, Jurek był w kolejce, a ja sobie siedziałam na zewnątrz i koło nas, koło mnie i koło Ciri siedziała taka parka z dwójką dzieci. I Ciri ogólnie strasznie boi się dzieci, nie wiemy czemu. Prawdopodobnie ma jakąś traumę z tego, jak była malutka, jeszcze jej nie mieliśmy ze sobą. I zaczęła tak szczekać na te dzieci, strasznie. I aż po prostu tak z pyszczkiem do nich. I tak sobie myślę o posiadaniu dzieci. Tak a propos jeszcze tego zoo. Że dzieci są strasznie głośne, są denerwujące. Wiadomo, że nie wszystkie, no. I pewnie będą głosy, że o, swoje dziecko to się kocha inaczej, to jest inaczej, inaczej, inaczej. I pewnie tak, ale nie wszyscy tak mają. I ja po prostu po tym pobycie w zoo tylko się upewniam w takich sytuacjach, że ja nie chcę mieć dzieci. I ostatnio Agasawa na kanale o swoim mówiła właśnie o posiadaniu dzieci. Powiedziała coś bardzo mądrego. Na dzieci nie można patrzeć z perspektywy plusów i minusów, bo albo chcesz mieć te dzieci, albo ich nie chcesz mieć. No więc dla nas to, że Ciri nie lubi dzieci, to jest jakby kolejny powód, o ile w ogóle można mówić o powodach, dla których nie chce się mieć dzieci, bo moim zdaniem to albo się chce, albo się właśnie nie chce. No jeżeli chodzi o te plusy i minusy, to tak samo wiecie, no jak chcecie kupić sobie nowe auto, to znajdziecie więcej plusów niż minusów, bo bardzo tego chcecie. I tak samo myślę, że jest z dziećmi i z każdą inną decyzją. Ja się bardzo, bardzo zapierałam, że nigdy nie będę chciała mieć dzieci, na pewno dzieci mnie denerwują, wkurzają i tak dalej. I w sumie nie wiem, czy kiedyś to nie nastąpi, czy nie będę chciała, nie zmienię zdania, bo na razie tak jest rzeczywiście, że mnie te dzieci denerwują bardzo. No ale who knows, może kiedyś. Nie mówię na 100% nie, ale na pewno nie mówię tak w tym momencie. Musieliśmy wrócić szybciej ze spaceru, bo Ciri biedaczka, po prostu nagle jakby jej prąd odcięło. Była taka słabiutka, nie miała siły iść. Dostała biegunki. Wróciliśmy. Leżała cały czas pod stołem w legowisku, nie chciała wyjść za bardzo. Wziąłem ją do sypialni, położyliśmy się razem i poszła sobie pod krzesło i nagle słyszę, że wymiotuje biedna. No i strasznie się zmartwiliśmy z Jurkiem, co się dzieje. No i ja tak po kilkunastu minutach skojarzyłam, że przecież wczoraj dostała tabletkę na kleszcze. Więc od razu odpaliłam sobie ulotkę i przeczytałam. I rzeczywiście są takie skutki uboczne u psiaków. I jest taką biedaczką teraz chyba idzie. Idziesz tu? Chodź tu do mnie, mysza. Widzicie, jaka biedaczka? Kto to jest takim biedakiem? Matko święta. Myszko moja. Jakoś będzie dobrze jutro.
A jeszcze do naszego weta nie mogę się dodzwonić. Ale Jurek ma koleżankę w pracy, która studiuje weterynarię, jest na jakimś trzecim czy drugim roku. I dzwonił do niej się zapytać, co mamy robić, kiedy mamy się skierować do lekarza. I powiedziała, że dzisiaj to jest jeszcze normalne, ale jak jutro dalej się będzie utrzymywało, to trzeba skonsultować się z weterynarzem już. Kto to się już dzisiaj dobrze czuje? No kto to się już dzisiaj dobrze czuje? Tak? Już było zium na dworze, powiedz. Już zjadłam. Wszystko, gitarka już jest. Połóż się na plecki. No, połóż się na plecki. Połóż się na plecki, mama cię wymizia. Oho! Oho! Łomatko, łomatko. Jejku, właśnie się psiknęłam perfumami z Zary. Pokażę wam jakimi. Mam takie o, to się nazywa Oriental. I ja się nimi nie psikałam chyba z dobre pół roku, jak nie nawet lepiej. A to jest zapach, którego używałam jakoś na początku studiów. I po prostu mam takie flashbacki teraz. A teraz zmywamy się z Micheliną, idziemy po Jurka do pracy. Ten pies jest czyjś? No, jest pani, dobra. Zbieramy się po Jurka do pracy, bo kończy o 11, więc idziemy na spacerek od razu z Ciri. I potem robimy sobie grilla. Powiem wam tak. Polish lody, bo stąd są te lody. To są chyba pierwsze lody we Wrocławiu, które są naturalne. Ja sobie wzięłam dzisiaj owoce leśne, są mega dobre. W ogóle kolejki nie było. A na Bema to jest w ogóle straszna kolejka zawsze, zawsze. No wiadomo, poza zimą. A jak się tylko robi ciepło, to się robi właśnie mega tłoczno, mega dużo ludzi tam chodzi. Bo naprawdę mają mega dobre lody, ale uważam, że lepsze lody są na Kuźniczej. I ostatnio jedliśmy tam z Jurkiem, Jurek wziął sobie jakiś sorbet, malina biała czekolada, chyba coś takiego. A ja sobie wzięłam Raffaello i było takie dobre. Właśnie robię sobie jajecznicę na śniadanko i robię sobie z szynką i ze szczypiorkiem. I czy Jurek kupił wczoraj szczypiorek w sklepie, a mamy swój szczypiorek na balkonie? Być może. Czy zapomnieliśmy o tym? Być może. No ja naprawdę mam pamięć złotej rybki.
Właśnie obejrzałam sobie na telefonie na YouTubie tego poprzedniego vloga, tego przed tym, którego teraz oglądacie. I jestem z niego mega dumna. To jest taki najbardziej chillowy vlog ze wszystkich. I naprawdę mega przyjemnie mi się go oglądało. I no, jestem z siebie taka dumna. Więc jak nie oglądaliście jeszcze, to zapraszam Was do oglądania. Nasz mini zestaw na grilla gotowy. Tu mamy pomidorki koktajlowe ze szczypiorkiem, solą i pieprzem. Tu mamy prezydenta na grilla. Mamy bułeczki przekrojone, ketchup pikantny, więc będzie ostro, no ale nie mamy innego. A tu mamy, jak uda mi się otworzyć, mamy kiełby! A na grilla idziemy sobie sami, bo wszyscy powyjeżdżali, nikogo nie ma z naszych znajomych praktycznie, więc spędzamy sobie popołudnie we dwójkę, we trójkę. A na środę jest taki plan, bo ja jutro mam home office, który jest wtorek, mam home office, więc nie muszę jechać do biura na szczęście, ale pracuję do 16. A w środę rano wstajemy i jedziemy do Sokołowska koło Wałbrzycha, bo tam jest moja mama z Darkiem, pojechali sobie na tydzień, więc jedziemy do nich tak na jeden dzień, połazić tam, coś zjeść i spędzić sobie razem czasu trochę. Burku, ja tu nagrywam kiełbasę. Ej. Wiecie co, to już jest szczyt lenistwa. Siedzę sobie na kocu i nie chce mi się wstać dla was, żeby nagrać, jak się kiełbaski ładnie robią, więc robię sobie zbliżenie. Ale jest tak fajnie teraz, jejku, mamy taką chillerkę. O!
Coś w ogóle.
No to mamy tu chętną jedną. Co byś chciała? Chcesz nas zakopać tutaj żywcem? Czy co?
Tego trzeba uważać, za wszystko spierdzieli.
Jest dosłownie chwilkę po 16. Ja się wylogowałam z roboty i idziemy sobie na obiad. Mam rezerwację dzisiaj w Drewnym Kocurze. Owo. Z nami jednak chciałaś?
Dojechaliśmy, jesteśmy aktualnie w Mieroszowie. To jest miejscowość, w której kiedyś moja mama z dziadkami mieszkała, jak była mała. Dziadkowie tutaj dostali pracę i wyjechali koło Wałbrzycha. I były takie piękne widoki po drodze. Ale serpentynki takie o, a ja nigdy wcześniej nie prowadziłam auta w górach, więc mega się stresowałam. I jeszcze do tego teraz wysiedliśmy i tak mnie kolano boli. W ogóle mam problemy z tym kolanem, miałam kiedyś kontuzję, grałam w siatkę. I jak dłuższy czas nie prostuję właśnie nogi, to zaczyna mnie strasznie boleć, więc muszę teraz rozchodzić. I mam nadzieję, że będzie git, a jak nie, no to Jurek będzie musiał prowadzić z powrotem. A ja się napiję piwka. Jezu, ja nienawidzę chodzić po górach, bo tak się męczę zawsze. Wolę jechać nad morze, ale te widoki to wynagradzają, patrzcie na to. Jest tak ładnie. Ale zając. Oni sobie we trójkę weszli na wieżę widokową, a my z Tiruśką tutaj o. Czekamy sobie na dole, bo nie lubię schodów, a dwa, że i tak byśmy z nią nie weszli, bo tam są takie te schody z tymi przestrzeniami, a ona się boi takich. Więc ja sobie po prostu poczekam na dole i nie będę się męczyć. No i też nie chcę trochę mojego kolana przeforsować, bo naprawdę dalej mi troszkę boli, już jest lepiej niż było. Ale no, kurczę, przerąbane to jest. Ale co dziwne, jak jechaliśmy do Gdańska, Tiruś, przestań szczekać. Jak jechaliśmy do Gdańska pociągiem i wracaliśmy, to mnie aż tak nie bolało. Ale w sumie chyba bardziej prostowałam to kolano wtedy. No bo jak się jedzie samochodem, to nie macie jak wyprostować, bo trzeba prowadzić i trzymać nogę na gazie i na hamulcu i tak dalej. A też kiedyś lekarz mi powiedział, że za szybko rosłam, dlatego mi tak kolana też strzykają i mnie czasem pobolewają. I nie wytworzyła mi się ta odpowiednia ilość tej mazi właśnie w stawach i dlatego tak jest podobno. I kiedyś jak jeszcze chodziłam do kościoła, to pamiętam, że właśnie jak było to klękanie, to taka cisza w kościele i moje kolana tylko tak strzykają strasznie głośno, wszyscy odwracali i patrzyli, kto to. No więc to byłam ja. Trzymała? Ale co trzymała? Ja wiem, że ja walę dużo sucharów, moi drodzy, ja wiem. Ale po prostu that's who I am.
Hejka! Hejka! Patrzę sobie na ceny i się wystraszyłam, że to jest w złotówkach. <laughs> Zawakajki.
Płać? Wpisujesz kwotę?
No ja już ci robię blika na ten, tak?
Ile chcesz?
Bo tu zrobimy sobie konto wspólne.
Ej, nie rób tych smutnych oczek. Mamo, pomachaj do moich widzów. Pomachaj. <laughs> Ciri, ty też pomachaj.
To będzie takie.
Będziemy wcinać bezę. Trzy razy próbowałam nagrać wam, że grill się <laughs> rozpalił i za pierwszym razem nagrywam ze zbliżenia, Jurek swoje dupsko wsunął pod kamerę. <laughs> A za drugim razem nagrywam znowu, Jurek zabrał grilla. <laughs> Jurek, zasłoniłeś mi dupskiem. <laughs> Dzięki, no.
Chodź, idę po puszkę. Idę po...
Ciri, zobacz tutaj. Zobacz tutaj. Pokażę wam apartament mojej mamy i Darka, bo jest tak ładnie. Tu wchodzimy i mamy taki jakby salon. Tu jest stół z krzesłami. Taki mieliśmy na Grabiszyńskiej, jak mieszkaliśmy. Tu mamy kuchnię, patrzcie, jaka ładna. Tutaj sprzęty są w ogóle z Samsunga. Mają normalnie kostkarkę, słuchajcie. Tu mamy też drugie łóżko. A tu wchodzimy sobie do łazienki. Wielki prysznic. Proszę bardzo. A tak a propos apartamentów, to udało nam się ogarnąć połowę kaucji z tamtego apartamentu z Warszawy. I wynajęliśmy sobie po prostu parami taki apartament. Ja znalazłam chyba to na Bookingu. To są właśnie takie jakby ala mieszkanka małe. Bardzo ładne. I będziemy mieli jeszcze bliżej do sali weselnej, bo tylko 8 minut autem.
Jeszcze dla siebie.
Dobra ta kiełba.
Jak ona się nazywa?
I to jest nasza ta Dolina Biedronki.
Śląska. Nie. Myśliwska?
Nie.
A jaka?
Kto czeka na tatę? Hej, w piątek. Coś się nie najlepiej czuję ogólnie. W środę, jak byliśmy w tym <coughs> Właśnie. Jak byliśmy w Wałbrzychu, to siedzieliśmy sobie tam na ogródku i robiliśmy grilla i było wszystko w cieniu. I było dość zimno, bo w Wrocławiu było 7 stopni więcej i trochę nas przepizgało. Po prostu boli mnie gardło od wczoraj i zaczęłam kaszleć dzisiaj to tak bardzo i właśnie zaczyna mi się katar. Więc dzisiaj siedzimy sobie na chacie, byliśmy tylko zjeść coś właśnie na mieście. Wróciliśmy do domku. <coughs> Wróciliśmy do domku i leżymy sobie pod kocykiem, Jurek też się najlepiej czuje. Ale nie o tym. Chciałam wam powiedzieć, że odkryłam super podcast, który prowadzi taka babeczka. I to jest podcast kryminalny oczywiście, no bo ja tylko w sumie takich słucham. I odcinki trwają tak godzinkę 15 do 2 godzin. I bardzo, bardzo podoba mi się styl opowiadania tej laski, bo ona opowiada takimi mega szczegółami, potem opowiada, jaki jest proces, na przykład, że ktoś już zostaje skazywany, to opowiada o tym procesie, jak to wyglądało. No i podoba mi się też to właśnie, że te odcinki trwają te półtorej godzinki, 2 godzinki nawet. Więc wstawię Wam tutaj w opisie tego filmu, będziecie mieli link do Spotify'a. Jeszcze poleciłam koleżance z pracy dwa seriale kryminalne, Schody i Making a Murderer. Pewnie Wam o tym kiedyś już wspominałam. Moim zdaniem są dwa najlepsze dokumenty Netflixa na Netflixie. I pisała mi dzisiaj właśnie na Teamsach, że zaczęła oglądać te Schody i że jest mega ciekawe, jak to się rozwiąże wszystko i czy serio zabił, czy nie zabił. No a wcześniej poleciłam jeszcze jakieś tam inne seriale i filmy i wszystkie się podobały, więc mega się cieszę. A teraz, moi drodzy, lecimy tylko na jakieś zakupy. Musimy odebrać monitor, bo zamówiliśmy monitor. Bo będę miała home office, to muszę podłączyć sobie lapka. I musimy go odebrać z PKP i zrobić jakieś zakupy na kolację i na śniadanko. Czyli co myślisz o tym monitorze? Co myślisz o tym monitorze? Jeszcze nic, co nie?
Moi drodzy, monitor odebrany, wszystko ładnie działa, jak już widzieliście. Ja się źle czuję, więc idę po prostu spać. Dziękuję Wam, że oglądaliście. Widzimy się za tydzień.